Witam wszystkich na moim kanale YouTube, jestem Grzegorz Gruca, a w tym filmie pokażę Wam rachunek za energię elektryczną za kwiecień. W moim przypadku kwiecień to jest miesiąc, w którym już energii nie pobieram z sieci. Dom jest ogrzewany gazem, są zamontowane kolektory słoneczne i instalacja fotowoltaiczna z magazynem. Moc instalacji to dziesięć przecinek osiem kilowatopika i magazyn ma pojemność dziewiętnastu kilowatogodzin. Jeżeli chcecie się dowiedzieć, jak ta instalacja jest zbudowana, no to musicie obejrzeć inne moje filmy. Jeżeli chodzi o rachunek, no to w kwietniu, tak jak tutaj widzicie, pobrałem z sieci dwieście pięćdziesiąt jeden kilowatogodzin. Jeżeli chodzi o energię oddaną do sieci, no to oddałem osiemset siedem kilowatogodzin. Jak sobie tutaj popatrzymy na bilansowanie tego właśnie tutaj wysyłania i pobierania z sieci, no to tutaj jest ilość energii pobranej, to jest dwieście pięćdziesiąt jeden, ilość energii wprowadzonej osiemset siedem i po zbilansowaniu wyszło, że tak naprawdę pobrałem z sieci tylko jedną kilowatogodzinę. No i ta jedna kilowatogodzina służy do synchronizowania się inwertera hybrydowego z siecią, ponieważ musi troszkę energii jak gdyby być pobrane z sieci, żeby ten inwerter wiedział, jak po prostu dostosować się do tej sieci. I jeżeli zobaczymy sobie, ile tak naprawdę wprowadziliśmy do sieci, to jest pięćset pięćdziesiąt siedem kilowatogodzin. I teraz bardzo ważna rzecz, jeżeli tutaj sobie zobaczymy na te ceny, jaką dostałem za sprzedanie energii do sieci za miesiąc marzec. Tak jak tutaj widzicie, wysłałem do sieci sto siedemdziesiąt dziewięć kilowatogodzin i dostałem za jedną kilowatogodzinę dwadzieścia pięć groszy. Czyli tak naprawdę za te sto siedemdziesiąt dziewięć kilowatogodzin mam w depozycie zgromadzone czterdzieści cztery złote i pięćdziesiąt dziewięć groszy. Napiszcie proszę, czy to jest dużo, czy mało. Jeżeli chodzi o ten depozyt taki, który mam jak gdyby jeszcze z zeszłego roku, no to jest pięćset trzydzieści cztery złote i osiem groszy. Jeżeli sobie zobaczymy na rozliczenie właśnie tej energii, którą pobrałem z sieci, no to pobrałem jedną kilowatogodzinę i zapłacę za nią netto czterdzieści jeden groszy. Jeżeli chodzi o te ceny tutaj opłat, no to jest to dwadzieścia jeden złotych i pięćdziesiąt jeden groszy. Tak jak tutaj widzicie, jedyne co musiałbym odjąć od tych stałych opłat, no to jest to te siedemnaście groszy za jedną kilowatogodzinę pobraną z sieci. Proszę napiszcie w komentarzu, jak wasze inwertery hybrydowe właśnie wychodzą pod względem poboru z sieci. Czy wychodzą na zero, czy tutaj pobieracie w ciągu miesiąca więcej niż jedną kilowatogodzinę. Jeżeli chodzi o to, ile będę musiał zapłacić za kwiecień, za energię elektryczną, no to tak jak tutaj widzicie, za energię czynną to jest czterdzieści jeden groszy, ponieważ pobrałem jedną kilowatogodzinę z sieci i do tego dojdzie dwadzieścia trzy procent V A T u. Jeżeli chodzi o cenę za usługi dystrybucji, to jest dwadzieścia jeden złotych i pięćdziesiąt jeden groszy. I tak jak tutaj widzicie, też dochodzi V A T. Jak sobie tutaj to podsumujemy, no to muszę zapłacić dwadzieścia sześć złotych i dziewięćdziesiąt sześć groszy i z depozytu prosumenckiego zostanie odjęte właśnie za tą jedną kilowatogodzinę pięćdziesiąt groszy. Czyli tak naprawdę w kwietniu za energię elektryczną muszę zapłacić dwadzieścia sześć złotych i czterdzieści sześć groszy. Jeżeli właśnie chodzi o ten miesiąc kwiecień, no to tak jak tutaj widzicie, pobrałem z sieci dwieście pięćdziesiąt jeden kilowatogodzin, wysłałem do sieci osiemset siedem kilowatogodzin i po zbilansowaniu, tak jak widzicie, wysłałem do sieci pięćset pięćdziesiąt siedem kilowatogodzin. Czyli to wszystko, co jest na rachunku, pokrywa się z tym, co właśnie Enea tutaj nam udostępniła na stronie internetowej. Jeżeli chodzi o maj, to tak jak widzieliście, jest około dwudziestego maja i już zostało wprowadzone siedemset trzydzieści dwa kilowatogodziny. I tak jak tutaj widzicie, jest troszkę więcej. Jeszcze jest dziesięć dni, prawdopodobnie dobije do dziewięćset, może tysiąc kilowatogodzin. Napiszcie proszę, jak wasze właśnie instalacje produkowały w kwietniu i w maju. Tak jak widzicie, to jest miesiąc marzec. Jeżeli po bilansowaniu sobie tutaj zobaczymy, no to jeszcze energia w niektóre tam dni była pobierana z sieci, ponieważ instalacja dziesięć i osiem kilowatopika nie dawała rady dostarczyć w pełni jak gdyby energii dla domu. Jeżeli zobaczymy sobie już na miesiąc kwiecień, no to tak jak tutaj widzicie, praktycznie nie ma w ogóle energii pobieranej z sieci, tak żeby wykorzystywać ją, nie wiem, do zagotowania herbaty, tylko są niewielkie ilości energii pobierane, żeby zsynchronizować inwerter z siecią. No i jak sobie zobaczymy przed bilansowaniem, no to tutaj dom pobierał te trzynaście, dziesięć czy osiem kilowatogodzin. No i z każdym dniem ten pobór jak gdyby się zmniejszał. Oczywiście to wszystko zależy od tego, ile w danym dniu potrzebujemy energii. Nie zawsze jest równo. No i jeżeli zobaczymy sobie na miesiąc maj, no to powiem, że będzie to bardzo dobry miesiąc. Napiszcie w komentarzu, czy ten miesiąc właśnie maj będzie dla waszych instalacji też bardzo dobry. Tak jak widzicie, pierwszego maja instalacja zrobiła pięćdziesiąt kilowatogodzin i to jest wysłane do sieci, czyli oprócz autokonsumpcji i oprócz tego, co zostało wpakowane w magazyn. No jeżeli sobie zobaczymy po bilansowaniu, no to też maj zapowiada się, że nie będzie poboru z sieci. Chociaż tutaj ten tydzień zapowiada się taki Troszkę deszczowy, ale zobaczymy, co będzie. Jeżeli przejdziemy sobie do wykresu rocznego, to tak jak widzicie, w maju i w kwietniu już bardzo dużo energii zostało jak gdyby oddane do sieci. Moje pomysły na autokonsumpcję się już skończyły, dlatego jeśli wy macie jakieś pomysły takie fajne, no to proszę napiszcie mi w komentarzu, ale chodzi właśnie o takie zużycie energii, które będzie naprawdę z korzyścią dla mnie, a nie tylko żeby ją przepalić. Dostałem też rachunek za gaz. Jest to rachunek za sezon poprzedni i prognoza na następny jak gdyby sezon, czyli dwa tysiące dwudziesty czwarty dwa tysiące dwudziesty piąty. Jeżeli chcecie, żebym nagrał podobny film o rachunkach za gaz, no to proszę napiszcie mi to w komentarzu, że chcecie film o rachunkach za gaz i wtedy jak tych komentarzy będzie dużo, no to widzę, że warto jest właśnie nagrać o tym film. To tyle w tym filmiku. Ja zapraszam Was na film o rachunku za miesiąc marzec, za prąd. Cześć!